Jest pan w telewizji Młodzież, od ilu lat pan pracuje w ten sposób? Ja dopiero zacząłem pracować, ja byłem elektrykiem wysokich napięć, a to sobie dorabiam do renty, bo cienka renta. Wysokie napięcia to pewnie bardzo ostrożnie trzeba posparować. No jak saper, raz się myli, nie? A jak się pomylisz, to popiół zostaje po tobie i nic więcej. Tu, przepraszamy, musi pan zejść. To, ja, to. Tu powinni blokować, nie powinni. Kurwa wielka. Strasz, kurwa, za, za darmo pieniądze biorą, moje pieniądze z renty. Kurwy jebane. I tak powiem, że, że połowę służb tych ochroniarskich bym zwolnił w piziet, połowę policji, i tu straż miejską wyjebał. Oni sobie tylko kurwa. Co? Dobra, teraz kurwa pierdolimy jak wywiad udziela. No i co dalej powiem, kurwa. Jestem bardzo wylewny, bo mnie boli, nie? 500 zł renty za 35 lat pracy? Oszukali mnie banda złodziei polskich decydentów, kurwa. Takich jak tu chodzą, nie? No. A to, a ile pan zarabia w takiej pracy? No w takiej pracy, co mi daje? 3 złote na godzinę. To jest śmiech też na sali. A to, kurwa, dykty ciężkie, kurwa, ją Dobra.